Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada.
Would the owner of the silver hatchback with the license plate G L five five J K K please contact the nearest security guard?
Emocji nie powinno nam zabraknąć. Wkrótce transmisja z Emirates.
Thank you. Will you please make some noise as we welcome our visitors, Manchester United, and raise the roof?
Witamy serdecznie z londyńskiego Emirates Stadium, skąd będziemy mieli okazję dziś komentować dla Państwa na naszej antenie to spotkanie.
Make some noise for Arsenal!
A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Arsenal are lining up as follows. Number one, Ramsdale.
Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie.
Number three, Henrichs.
Arsenal zmierzy się z Manchesterem United.
Number four, Upamecano.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły.
Number thirty-five, Alexander Zinchenko.
Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Ale teraz obrońca naprawia swój błąd. Udana próba odzyskania piłki. Widzimy teraz wyjściową jedenastkę Arsenalu. Leon Goretzka oraz Marcelo Brozović zagrają na środku pomocy. Z przodu będzie biegał.
Chwila, chwila, pachnie tu golem.
O, naprawdę, dobra obrona. Dostałem informację, że padła bramka w spotkaniu rozgrywanym przez Brighton.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla zespołu Brighton and Hove Albion. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Jest piąta minuta meczu.
Dziękuję bardzo za meldunek. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem. Zrobiło się teraz groźnie.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Piłkę przyjmuje teraz Casemiro. Uwaga, będą prowadzić! Ależ teraz wejście obrońcy. Była dobra okazja. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Okazja na prowadzenie. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
No to mamy jeden do zera.
Jak się właśnie dowiedziałem, mamy trafienie na London Stadium.
Mamy pierwszą bramkę dla West Hamu. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Mija dwudziesta dziewiąta minuta meczu.
Dziękujemy za informację. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Ponownie wznowią z rogu boiska. Pewna interwencja bramkarza. Okazja teraz! Gol dla Manchesteru United! Odskakują rywalom, trudno będzie ich pokonać.
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Na razie dwa zero. Saka czeka na piłkę. Gol! Przepiękny gol! Czy Państwo też to widzieliście? Przedniej urody bramka po strzale szczupakiem.
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Aktualny wynik to dwa do jednego. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Czerwone Diabły rozpoczynają wprawdzie drugą połowę na prowadzeniu, ale z pewnością nie czują się jeszcze pewni zwycięstwa. Dośrodkowanie do Rashforda. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie. Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
Zobaczymy, jak się będzie prezentował w nowych barwach, ale myślę, że kogoś takiego szukali. Gracza ambitnego, nastawionego na sukces, nie uciekającego od odpowiedzialności.
Saka w natarciu, to może być dobra akcja. Bramkarzowi za kołnierz. Gol! I mamy remis! Choć wydawało się, że nie unikną już porażki.
Takie gole mógłbym oglądać w nieskończoność. Na powtórce dokładnie widać parabolę lotu piłki, która została podcięta z niezwykłym wyczuciem. Ależ trzeba mieć zaufanie do własnych umiejętności, by zdecydować się na coś takiego.
Fraj.
Can the owner of the green car that is blocking up the emergency exit, please return to your vehicle and leave it as soon as possible.
No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I sędzia wyciąga kartonik.
Moim zdaniem bardzo dobrze, taką grę trzeba karać.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number ten, Marcus Rashford. Coming onto the pitch, number sixteen, Ousmane Dembele.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Przypomnijmy, że niedługo odbędzie się spotkanie Premier League, którego nie można przegapić. Arsenal zmierzy się z Wolverhampton.
Trenerzy jednej i drugiej drużyny mają w swoich rękawach po kilka asów, więc jak zaczną nimi sypać na lewo i prawo, to obejrzymy wspaniałe widowisko.
Ma wsparcie, by to rozegrać. No i po ataku, dobra interwencja. Z piłką teraz Gabriel Jesus. I dobrze teraz bramkarz, pewnie.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Teraz Gabriel Martinelli. De Gea broni, bez zagrożenia. Jak się właśnie dowiedziałem, mamy trafienie na London Stadium.
Tak, to jest kolejny gol dla West Ham United. Prowadzą teraz dwa do jednego. Minęła siedemdziesiąta piąta minuta.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Zegar tyka. Czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej. Fraj. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę.
Kiedy mecz jest tak zacięty jak ten dzisiejszy i aż kipi od emocji, wtedy o wyniku potrafią rozstrzygnąć, wydawałoby się, detale. Na pewno znaczenie może mieć postawa kibiców. Zagorzały doping trybun potrafi ponieść piłkarzy do zwycięstwa.
Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo dwie minuty. I zdaje się, proszę Państwa, że nic już więcej się nie wydarzy na murawie. Tak zadecydowali sędziowie, kończąc mecz, w którym żadna z drużyn nie postawiła na swoim.
Z pewnością było to ciekawe.